Ci, co się lubią, chętnie się czubią, to fakt.
W Chorzowie powstał zespół muzyczny, który ma łączyć pokolenia. Jego włoska nazwa Divertimento oznacza muzykę, zabawę i rozrywkę.
Mówiąc najprościej, podobno miłości to znak.
Zespół po raz pierwszy publicznie wystąpił właśnie dla Państwa.
Kocha się raz, potem drugi i trzeci i znów, bo drzemie w nas tyle celów i pragnień i snów. Kocha się raz, wierzy w gwiazdy.
Zespół międzypokoleniowy, co to za idea?
No myśmy, powiem tak, spotkaliśmy się przypadkiem, porozmawialiśmy przypadkiem i przypadkiem doszliśmy do wniosku, że wśród takich wspaniałych ludzi, jak tu, co spotkałem, możemy coś pięknego zrobić.
Powiedz, dlaczego drażnisz się
No i podjęliśmy decyzję, że chcemy coś pięknego zrobić. No i robimy.
Jakie są założenia, jakie pokolenia będą tu w tym zespole?
Mamy dość ambitne plany, żeby tutaj jakby na tym, co już powstało, czyli na grupie instrumentalnej, jeszcze instrumentalno-wokalnej, <laughs> żeby jeszcze rozbudować właśnie i instrumentarium, i również ten, ten, ten wokal. No, plany mamy ambitne, może nam się nawet tutaj z tego z czasem, aby nie zapeszyć, tak powiem, rewia urodzi, ale zobaczymy. Na razie zaczynamy to, co mamy w zasięgu.
A jakich Państwo instrumentów używają?
Póki co sprowadziliśmy się do akordeonu jako instrument klawiszowy plus skrzypce, które grają linię melodyczną przeważnie.
A jeśli chodzi o repertuar, mają już Państwo pomysł?
No, ja przygotowałam na ten czas dwie piosenki z repertuaru Ireny Jarockiej. Wymyśliłam cię i Kocha się raz. No, myślę, że na pierwszy raz może tyle wystarczy, a potem zobaczymy.
A liczą Państwo na wsparcie Urzędu Miasta czy Chorzowskiej Strefy Wolontariatu? I proszę powiedzieć, czy są już jakieś plany co do pierwszego występu?
Powiem tak, no na pewno liczymy, nie ukrywam, że, żebyśmy nie liczyli. Liczymy na ich promocję, na ich wsparcie z każdej strony. A co do pierwszego występu, no to zapraszamy dwudziestego drugiego na galę Uniwersytetu Trzeciego Wieku, która się odbędzie w teatrze w H C K między dwunastą a czternastą trzydzieści. No i tam można powiedzieć, będziemy już tak piękni i, i, i już przygotowani do koncertów, które nas oceni publiczność.
Oficjalnie, bo pierwszy jest tutaj teraz dla nas.
Tak, dlatego pierwszy jest dla Was, jako telewizja, która Telpol bardzo przychylnie współpracujemy już od jakiegoś czasu. I dlatego macie ten jakby przywilej też, ale naszą satysfakcję, że możemy też zagrać tutaj i zaśpiewać dla widzów Telpol INFO.
Divertimento to nie tylko zespół muzyczny, ale przede wszystkim wyjątkowa idea. W końcu nie od dziś wiadomo, że muzyka łączy pokolenia.